Tatusiu, co to będzie za przedstawienie?
O Adamie Chmielowskim.
A kto to był?
On był malarzem, który przyjął święcenia kapłańskie i stał się bratem Albertem.
To będzie smutny spektakl.
Nie, a dlaczego tak mówisz?
A tak sobie pomyślałam.
2 kwietnia odbędzie się premiera spektaklu Brat naszego Boga. Adaptacji scenicznej znanego dramatu Karola Wojtyły podjął się Artur Dziurman, który w nowatorski sposób zinterpretował dzieło.
To nie jest dramat, który się czyta i się rozumie. To trzeba przeczytać 10 razy, żeby cokolwiek z niego wyciągnąć. Z całą premedytacją tak okroiłem adaptacyjnie to dzieło, żeby ono było zrozumiałe dla wszystkich. Poprzez sekwencje filmowe, a jestem w filmie zakochany, musiałem włożyć do przedstawienia i wydaje mi się, że dzięki opactwu Benedyktynów w Tyńcu udało nam się wyczarować fajne ujęcia filmowe. Połączenie to z żywym teatrem i z różnymi planami akcji, z dobrą muzyką Il Divo Skubikowskiego i pana Kaczmarka daje jakąś atmosferę, którą wydaje mi się będzie strawna dla ludzi i atrakcyjna do obejrzenia.
W rolę głównego bohatera wcielił się aktor Teatru Słowackiego Maciej Jackowski.
Gram postać brata Alberta, a wcześniej oczywiście Adama Chmielowskiego, który, i o tym jest ta sztuka, o tym jest też to przedstawienie, który odbywa drogę od malarza, dobrego malarza znanego, który maluje, do człowieka, który zostawia to wszystko, żeby pójść za człowiekiem, za Jezusem w człowieku.
Problem biedy dotyka ludzi na całym świecie. Spektakl Brat naszego Boga zwraca uwagę na fakt, że skoro możemy pomagać, to nie powinniśmy być obojętni.
Postać Józka. Jest to jeden z żebraków. Jest prawą ręką przywódcy tych żebraków, czyli Wiktora. Jest to postać taka, która bardzo, ten przywódca, czyli Wiktor, bardzo mi imponuje jako postaci i tak trzymam z nim, że tak powiem, sztamę i staram się jakoś tą brać, że tak powiem, żebraczą trzymać, żeby to wszystko <laughs> grało.
Gram rolę Lucjana, przyjaciela Adama Chmielowskiego, który po prostu jest zatroskany Adamem, jego przemianą.
Przedstawienie ma charakter teatralno-filmowy, a obok zawodowych aktorów zagrały też osoby niepełnosprawne.
Spotkanie i kontakt z tymi osobami nauczyło mnie chyba pokory, to dużej pokory, bo czasami człowiekowi się wydaje, że jego problemy naprawdę są najważniejsze, ale jeżeli mamy styczność z osobami, które Nie widzą lub nie dowidzą, a przyjeżdżają na próby codziennie od września po 3 godziny. To jest naprawdę niesamowite.
Znakomicie się poruszają w tych miejscach akcji i wydaje mi się niejednokrotnie, przede wszystkim oni są bardzo, bardzo zdyscyplinowani.
Na szczęście ten stereotyp już się zaciera, że osoba niepełnosprawna jest stworzona tylko, że siedzi w domu i tam nic nie robi, ale może się też artystycznie spełniać i realizować swoje jakieś marzenia.
Zmasowany i największy w historii atak terrorystów na Amerykę.
Wyszło na ulicę, aby obalić rząd premiera Ferenca Gyurcsányego.
Welcome back live, everybody. A lot of movers and shakers may be breathing a secret sigh of relief this week over the suicide of
Policja opanowała sytuację.
10 kilotons in a refrigerator in a cargo container.
Oskarżyło o sprowokowanie starć chuliganów, skinheadów.
Media codziennie dostarczają nam wiadomości o ludzkiej krzywdzie z całego świata. Spektakl Brat naszego Boga to okazja na zatrzymanie się i wsłuchanie w drugiego człowieka.